Witajcie, moi drodzy, w kolejnym materiale, w kolejnym porannym odcinku. Ja oczywiście z kawą. W sumie wstałem całkiem niedawno. Wczoraj dużo obserwacji było, co prawda nie w terenie. Z prostej przyczyny, te burze nie miały tam mocnego paliwa na to, żeby długo trwały, a 700 km w jedno i w drugą, no niestety zrobiłoby robotę. A my musimy tu być na bieżąco, pilnować dla Was sytuacji pogodowej na kanale i to jest najważniejsze. Więc dziś rano mogę dla Was dalej nadawać. I cóż, przez Polskę przemieszcza się front atmosferyczny. Front atmosferyczny chłodny, który wypiera nam to ciepłe powietrze znajdujące się nad Polską. Zobaczcie, tu na zdjęciach satelitarnych, aktualnych idealnie właśnie widać ten front atmosferyczny, który nam się rozciąga z zachodu w kierunku wschodnim. On bardzo wolno przemieszcza się w kierunku Polski centralnej, następnie w kierunku Polski Wschodniej. Mamy bardzo słaby przepływ powietrza, więc ten front jest taki rozlazły, szeroki. No i cóż, bardzo ciepło dzisiaj w Polsce Wschodniej z bezchmurnym niebem przed frontem atmosferycznym, lokalnie do 29 stopni Celsjusza. Za frontem atmosferycznym już zdecydowanie chłodniej i oczywiście zmiana pogody. Zapraszam również na stronę naszego sponsora marki ETA, producenta solidnego AGD z bezpłatną gwarancją do 10 lat. Wszystkie linki są w opisie. Jeżeli coś ciekawego Cię zainteresuje w tym sklepie, no to z kodem, który jest również w opisie, po prostu będzie taniej. Moi drodzy, dziękuję za to, że jesteście razem z nami, za to, że dzięki Wam się ten kanał rozwija, za zdjęcia i za te materiały, które również wysyłacie na maila. Większość tych zdjęć wrzucamy na Facebooka, więc zapraszam też na naszego Facebooka. Moi drodzy, wracamy natomiast do sytuacji, jaka jest w Polsce, jaka w Polsce dziś będzie. No, bo dziś się będzie działo, ale na sam początek szybki rzut oka na wyładowania, które pojawiły się w dniu wczorajszym, bo w dniu wczorajszym, szczególnie w województwie dolnośląskim, w zachodniej części województwa dolnośląskiego, w części województwa lubuskiego pojawiły się wyładowania atmosferyczne. Pojawiły się burze, które co prawda nie były silne, ale jednak występowały. Co dzisiaj? Dziś front będzie wędrował dalej w kierunku wschodnim. Przed frontem mamy strefę zbieżności. Zobaczcie, jak to wygląda. Front atmosferyczny wędruje z zachodu w kierunku wschodnim. Ja go zaznaczyłem tutaj niebieską linią. Ona tutaj rozdziela nam chłodniejsze powietrze płynące z zachodu od cieplejszego powietrza płynącego znaczy z południa w kierunku północnym. Przed frontem atmosferycznym mamy tak zwaną strefę zbieżności, bądź kilka stref zbieżności i to na tych strefach zbieżności tworzą nam się różne formacje konwekcyjne. Tu są, zobaczcie, widoczne wypiętrzające się chmury, ale z racji tego, że ogólnie parametry są słabe, no to nie mamy tam za bardzo burz, mamy raczej wąską linię opadów, z której prawdopodobnie będą pojawiały się wyładowania atmosferyczne, ale to tak naprawdę wszystko. To nie jest bardzo dynamiczny front chłodny, ale trzeba zauważyć, że w Polsce południowej, szczególnie w Małopolsce sytuacja może być niebezpieczna. Do tego zaraz oczywiście przejdę. Temperatury na razie w godzinach porannych wyrównane 17-18 stopni Celsjusza, ale w Polsce zachodniej te temperatury raczej nie będą mocno wzrastały, natomiast w Polsce wschodniej za sprawą insolacji słonecznej, czyli za sprawą operacji słonecznej, bardzo szybko temperatury mogą dzisiaj nam wzrosnąć. Tak jak Wam wcześniej rysowałem i wspominałem, przez Polskę będzie przemieszczał się chłodny front atmosferyczny związany z niżem Ksewat. Niż ten znajdować się będzie nad północnymi częściami Morza Bałtyckiego. I cóż, ciśnienie będzie nam rosło po przejściu frontu atmosferycznego albo wraz z wędrówką frontu atmosferycznego ciśnienie będzie rosło. My dostaniemy się pod wpływ pola podwyższonego ciśnienia związanego z wyżem znajdującym się na zachód Europy w Polsce południowo-zachodniej 1024-1025 hektopaskali, podczas gdy w Polsce północno-wschodniej to ciśnienie będzie niższe, 1015 hektopaskali. No i zmiany tego ciśnienia będą zauważalne dzisiaj podczas wędrówki frontu atmosferycznego. Bardzo szybko to ciśnienie zacznie rosnąć właśnie w i za frontem atmosferycznym, nawet o 2-3 hektopaskale w ciągu 3 godzin. To duży przyrost i znów, jeżeli ktoś jest wrażliwy, szczególnie w godzinach popołudniowych i wieczornych w Polsce Wschodniej, no to głowa może boleć. Jeżeli będzie Was bolała głowa, no i jesteście meteopatami, to możecie wiedzieć dlaczego. Tak jak wspominałem, najbliższe godziny to wędrówka frontu chłodnego dalej w kierunku Polski Wschodniej. Na tam, gdzie jeszcze ten front nie dotrze, będziemy mieli bezchmurne niebo, czyli tutaj przede wszystkim województwa wschodnie. Będziemy mieli piękną, słoneczną pogodę z wysokimi temperaturami, natomiast sam front chłodny wydaje się, że będzie przemieszczać się szybciej przez Polskę Północną i to jest bardzo dla nas istotne. On będzie tutaj szybciej się przemieszczał przez Polskę Północną. Ja oczywiście to rozrysuję, bo jest to nam do czegoś potrzebne. Oczywiście będzie napływało zdecydowanie chłodniejsze powietrze z zachodu i wydaje się, że główne strefy zbieżności, bo możemy mieć dwie strefy zbieżności. Pierwsza strefa zbieżności będzie tutaj gdzieś w okolicach Warszawy, ale tutaj te burze, jeżeli jakkolwiek się pojawią, nie powinny być silne. Gorzej sytuacja będzie wyglądała tutaj na południu, w województwie małopolskim i ja chcę się tutaj bardziej województwu małopolskiemu i następnie podkarpackiemu przyjrzeć. Dlaczego? Tam burze już około godziny 12, 13, 14 mogą się tworzyć i te burze mogą być niebezpieczne dla osób, które w tych górach właśnie będą. Wydaje się, że około godziny 12, 13 w Tatrach i szczególnie na południu województwa małopolskiego będziemy mieli już pierwsze komórki konwekcyjne z intensywnymi opadami deszczu. Następnie będą pojawiały się burze, które mogą mieć formę prawie stacjonarną bądź przemieszczać się w kierunku wschodnim, ale będą się dobudowywać kolejne burze za tym obszarem tych burz, które się przemieszczają, więc będzie wrażenie, że burze będą tylko występowały ciągle w jednym i tym samym miejscu. Niestety w godzinach wieczornych jest duża szansa na to, że pojawią się tam intensywne opady deszczu, więc Małopolska z intensywnymi opadami deszczu. Osoby, które chcą dzisiaj iść w góry, w województwie śląskim, małopolskim i podkarpackim w godzinach wieczornych, zwróćcie uwagę na pogodę, bo może być po prostu to niebezpieczny dzień, dlatego też ja tutaj bardzo mocno uczulam. Jeśli chodzi o godziny nocne, ten front atmosferyczny przejdzie dalej w kierunku wschodnim, zacznie opuszczać nasz kraj. Na początku oczywiście opuści go w Polsce północno-wschodniej. Na samym końcu w godzinach porannych również z Polski południowo-wschodniej, no i napłynie do nas zdecydowanie chłodniejsze powietrze. Wracamy tutaj z powrotem do tych map i zobaczcie raz jeszcze, burze, szczególnie w województwie małopolskim, będą się tworzyły i będą przynosiły niebezpieczne zjawiska, przede wszystkim jeśli chodzi o intensywne opady deszczu. Jest jeszcze jeden wariant mówiący, że burze przede wszystkim zostaną wypchnięte poza nasze granice już do Słowacji, ale u nas i tak, i tak mogą występować dosyć intensywne opady deszczu, na co musimy zwrócić dzisiaj uwagę. Dlatego dziś ja zaznaczam kolorem pomarańczowym południe województwa małopolskiego, bo właśnie tu na południu województwa małopolskiego i w części województwa podkarpackiego sytuacja może być po prostu niebezpieczna i nie tyle pod kątem samych burz, które oczywiście stanowią zagrożenie same w sobie, ale też akumulacji opadów, ponieważ w godzinach wieczornych i nocnych część modeli numerycznych wskazuje na to, że no tutaj tego opadu może być po prostu więcej. Szczególnie tutaj mówimy o krańcach południowych województwa małopolskiego, a więc tutaj Tatry, Nowy Targ i właśnie te kierunki południowe. Oczywiście więcej opadów również w województwie śląskim, prawdopodobnie dolnośląskim i opolskim.
Więc tutaj troszeczkę tego deszczu będzie więcej. Grad z tych komórek burzowych nie powinien padać. Jeżeli gdzieś będzie, no to będzie raczej słaby. Energii potencjalnej nie będzie dużo, będzie tylko na froncie atmosferycznym, więc no to raczej nie będzie jakiś niebezpieczny front. Przejdźmy do temperatur, no bo tu też to wygląda ciekawie. Będziemy mieli bardzo mocny kontrast termiczny między wschodnią Polską, gdzie temperatury mogą osiągać 26 do 28 stopni Celsjusza, a model ECMWF wskazuje, że w okolicach Łomży możemy mieć nawet 30 stopni Celsjusza, podczas gdy w Polsce zachodniej możemy mieć 14 do 16 stopni Celsjusza, więc prawie 15 stopni różnicy między dwoma obszarami, między obszarem Polski północnej a Polski południowej, więc to bardzo, bardzo dużo. Bardzo, bardzo dużo. No, możemy tutaj po prostu powiedzieć, że naprawdę bardzo dużo, bardzo mocny kontrast. Wygląda to naprawdę mocno. W godzinach popołudniowych i wieczornych widzimy, że ten front atmosferyczny dalej będzie wędrował w kierunku wschodnim, powoli wypierając to ciepłe powietrze i do godzin wieczornych już w całym kraju będzie powietrze chłodniejsze. Noc z poniedziałku na wtorek od 10 do 12 stopni Celsjusza w Polsce centralnej, południowo-zachodniej, na południowym wschodzie 13 do 14 stopni Celsjusza. Wiatr za frontem atmosferycznym szybszy od 30 do 40 km na godzinę, tam gdzie będą ewentualne komórki konwekcyjne do 45 bądź 50, ale już później spokojniej w nocy znów te porywy słabsze, jedynie w okolicach Zatoki Gdańskiej do 50-55 km na godzinę. No i wiatr za frontem atmosferycznym przyspieszający z kierunku północno-zachodniego w kierunku południowo-wschodnim. Dziękuję Wam, moi drodzy, zapraszam Was do kolejnych materiałów. Pozdrawiam serdecznie, cześć.